Słuchajcie, jesteśmy w miejscowości, w której już byliśmy, czyli Jokkmokk, czy jak to się tam mówi. Jesteśmy dokładnie w miejscu, w którym ostatnio widzieliśmy zorzę polarną. Przyjechaliśmy tu wczoraj prosto z Abiska, żeby już wracać na południe. <clears throat> I mieliśmy też nadzieję, że skoro tu jest bezchmurne niebo, to może zobaczymy jeszcze raz zorzę. No ale nie udało się niestety, nie widzieliśmy zorzy. Ale za to okazało się, że tu jest zimniej niż w Abisku. Nie wiem, co się podziało. Znaczy, to też jest za kołem podbiegunowym, ale nie spodziewaliśmy się, że tu będzie tak zimno. I doszliśmy do wniosku, że wiejemy stąd po prostu. <laughs> Że musimy stąd zwiewać na południe i to jak najszybciej. Bo tu jest dzisiaj w nocy, znaczy jak szliśmy spać, to było -3, no nie? No to spoko, -3 już bywało. W Abisku było -3. Ostatnio jak byliśmy w tym Jokkmokku, to było -4,5 chyba. Teraz jak się obudziliśmy, na termometrze okazało się, że jest -11. Jest strasznie zimno. I powiem szczerze, że już grzanie nawet nie ogrzewa, znaczy ogrzewa, nie? No bo nie zamarzliśmy, no mamy w kamperze z 15 stopni, ale no to nie jest fajna temperatura. Nie przygotowaliśmy się na takie warunki. Także no i tak szacunek dla chińskiego Webasto, bo to jest to wersja 2 kW, czyli ta najmniejsza, że ogrzało z -11 do 15. Patrzcie, co tu się dzieje. Normalnie renifery. One są znakowane, widziałaś? Miało obroże.
Ale niebieskie.
Niektóre krowy wyglądają.
No ale to właśnie dlatego jest zamknięte.
No niestety.
Prawda.
No szkoda, szkoda. Niestety zamek jest zamknięty. Tu jest chyba jakiś taki martwy sezon w jesieni, że w zimie się tu pewnie zaczynają jakieś takie zimowe szaleństwa w tym kraju. No a w lecie pewnie jest jak w lecie, <laughs> czyli jest cieplej. A teraz wydaje mi się, że jest taki sezon na siedzenie w domu i czekanie do Bożego Narodzenia. <laughs> Jak sądzę, po tym, że na początku listopada tutaj już ludzie mieli choinki normalnie w domach, więc przypuszczam, że u nich ta cała zimowa depresja się zaczyna. Chociaż podobno, z tego co czytaliśmy, rząd Szwecji musiał wprowadzić kartki na alkohol wysokoprocentowy, bo z racji tego, że oni tutaj mają te strasznie krótkie dni, mało słońca, to po prostu dostawali depresji <laughs> i chlali wódę wieczorami. I podobno się tak rozchlali, że aż im zrobili właśnie ograniczenia na alkohol. Jak to było, że każdy ma jakiś tam zasób tego alkoholu, tych kartek przydzielony, mężczyźni i kobiety, ale jak kobieta wyjdzie za mąż, to już wtedy nie ma tego zasobu alkoholu, bo wtedy wiadomo, że i tak odda swój zasób.
Mają jakby małżeńskie zasób alkoholu.
Tak, mają wtedy wspólny, ale mniejszy czy większy?
A nie taki, że no. Nie no, sam, że nie dostają na dwie osoby, tylko na jedną.
Czyli po prostu, żeby mąż nie chlał na koszt żony, na jej kartki na alkohol. Czy to jest równouprawnienie, czy nie?
W ogóle wczoraj mieliśmy już drugą w Szwecji kontrolę policyjną. I oni to robią tak z lotu łapią po prostu, że jedziemy sobie, jedziemy i nagle za nami radiowóz. Radiowóz? Jak to się mówi tutaj? Nie wiem. Włącza po prostu syreny. Da się otworzyć.
No ale nie wolno.
Skąd wiesz?
No nie wiem, no raczej to zabezpieczyli, że nie wolno.
No co ty, normalnie otwierasz i wychodzisz.
No to po co to zabezpieczyli?
No po prostu zrobili... No.
Misiaku, no nie, nie możesz wejść.
Przejechaliśmy przez Szwecję w ostatnie 3 dni. Nie pokazywaliśmy wam za dużo, poza jakimiś tam pojedynczymi ujęciami, bo nic się nie działo totalnie. Ta część Szwecji, jak się okazuje, jest jeszcze bardziej pusta niż poprzednia. I właściwie całymi dniami jechaliśmy po prostu na południe, żeby dojechać tutaj, w stronę Danii, żebyśmy mogli jakoś wrócić lądem do ojczyzny. No i tutaj jest parę jakichś zamków przy tym Göteborgu i przy Malmo, więc sobie coś tam pozwiedzamy.
200 zamków.
200 zamków jest podobno. Także tu się coś to będzie działo, bo ostatnie 3 dni to było jak tirowiec się czułem po prostu. Jechałem od rana do wieczora i tyle. Stwierdziliśmy, że skoro jesteśmy w Szwecji, to musimy zaglądnąć do Ikei. Zobaczymy, czy szwedzka IKEA wygląda tak samo jak polska IKEA. Czy jest większa, czy jest mniejsza, czy jest więcej rzeczy, czy są te same rzeczy, czy inne. Tu mamy chyba wejście. Pieseczek biedny został w kamperku. Będzie tęsknił. Pewnie będzie grzebał w śmieciach, bo chyba nie zamknęliśmy.
Spówka.
Dobra, to musimy się wrócić, bo pies będzie grzebał w śmieciach.
Ja.
Nie wiem, czy w Polsce już to weszło, ale zapowiadali, że będzie współpraca Ikei z Lego. Ja jako wielbiciel klocków Lego odkąd pamiętam, odkąd pierwsze kroki stawiałem na tej ziemi, to postanowiłem, że jako że cena nie jest wysoka, to sobie kupię. O, już przyczaił, że coś się dzieje. I teraz będzie się darł. Dlaczego zostawiliście mnie na zawsze na 20 minut?
No to już wiesz, że zawsze wracamy. Tak, tak. Już wiesz, że zawsze wracamy, no już.
<laughs>
Już, już. Chodź. No już, już. Daj mi wejść.
Dzisiaj mamy normalny dzień, jest chyba piątek z tego co pamiętam. Tak, jest piątek. No ludzie wiadomo chodzą do pracy, dzieci chodzą do szkoły, no jacyś ludzie tu łażą. Ale naprawdę to jest jakaś garstka osób. U nas w dni pracujące wszyscy łażą na tramwaj, jeżdżą gdzieś samochodami. Niektórzy tam idą do sklepu, bo mają jakąś tam przerwę w pracy. No a tutaj jest totalnie pusto i w zasadzie przejechaliśmy całą Szwecję i wychodzi na to, że tutaj wszędzie jest tak pusto. I nie wiem, na ile to jest tutaj normalne. Właściwie nie mają jakichś żadnych zakazów, że nie wolno im wychodzić czy coś takiego. No i widzę, że ludzie wychodzą jakby na spacer i tak dalej, wszystko jest normalnie. Więc się zastanawiam, czy po prostu oni zawsze tak siedzą w domach i nie wychodzą, czy tam po prostu jest mało osób, nie wiem. Ale naprawdę tutaj, jak na takie miasta, jak to załóżmy, które jest całkiem, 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 całkiem miastem, dosyć dużym. Może nie jakoś bardzo dużym, ale no całkiem sporawym, jak na Szwecję. No to tutaj nikogo nie ma. <laughs> Naprawdę, no jakieś pojedyncze osoby chodzą, mamy 9:00, więc no wydaje mi się, że taka godzina już, że tutaj się powinno zaczynać wszystko budzić, a jest strasznie pusto. I nie wiem.
Jesteśmy właśnie w Malmo i za mostem, jak się okazuje, jest już Dania i Kopenhaga. Więc zatrzymamy się na jakiejś miejscówce przed mostem. Tam jest jakaś taka naturka czy coś takiego. Zrobimy trochę porządek tam na pace, bo nie wiadomo, czy nie będą tam jakieś kontroli robić, żeby wstydu nie było. Narkotyki pochowamy, te wszystkie dzieci rumuńskie, które wieziemy na pace, schowamy je jakoś głębiej. No i zobaczymy, czy nas puszczą do Danii tranzytowo. No i będziemy się zbierać już ze Szwecji, opuszczamy ten kraj. Dosyć szybki wypad w sumie, znaczy nie wiem, czy szybki, ale większość czasu spędziliśmy jadąc, bo odległości między jakimiś tam miastami czy właśnie jakimiś atrakcjami, że tak powiem, są ogromne tutaj. Że czasami trzeba przejechać 500 kilometrów, żeby zmienił się choć trochę krajobraz, a najczęściej i tak się nie zmienia, bo wszędzie są jeziora i lasy, więc chcieliśmy dojechać po prostu za to koło podbiegunowe, zobaczyć zorze, zobaczyć śnieg, poślizgać się autem po lodzie i no i w sumie się udało, także no, że nasz cel został spełniony, powoli się zbieramy do Polski, mamy dzisiaj 13 listopada, na 16 już mamy być z powrotem. Więc akurat sobie przejedziemy jeszcze te 1500 km około przez Danię i przez Niemcy. Jeśli nas puszczą, jak nas nie puszczą, to nie wiem, co zrobimy. No i tyle. Zaraz będziemy relacjonować, jak tam będzie wyglądało to dalej. Czemu mi tutaj, o co tu chodzi, że mi tak dziwnie kieruje? Dobra, jest okej. No i tyle.
Jesteśmy przy moście łączącym Szwecję z Danią. Jest duży, powiem wam szczerze. Wiedziałem, że jest duży, ale dopiero jak go zobaczyłem na żywo, to sobie uświadomiłem, jak bardzo duży jest. Że to chyba najdłuższy most, jakim w życiu jechałem. Znaczy jeszcze nim nie jechałem, ale poprzedni duży most, jakim jechałem, to był w Grecji chyba, na półwyspie Peloponez. Dania nas zrujnowała. Dania nas zrujnowała. Powtarzam. A to jest drugi most, który kosztuje jeszcze drożej niż tamten. I tym samym za same mosty zapłaciliśmy...
Kart.
Za same mosty wyjdzie nam jakieś 600 zł. Plus paliwo, to wyjdzie nam, że zapłacimy za tą drogę lądową dużo więcej niż za ten prom, na którym mogliśmy się przespać, umyć, nażreć jak świnie i jeszcze popatrzeć sobie na morze. Ludzie, nie jedźcie do Szwecji drogą lądową, powtarzam. Skorzystajcie z oferty promów. Tam jest chyba, nie wiem, czy jest jedna firma, czy dwie, ale nie jedźcie, nie idźcie tą drogą. Jesteśmy na moście i wyczytaliśmy w necie, że ma być 60 euro, ale było mniej. Było, nie wiem ile dokładnie tych koron, 290, 245, wyszło 150 zł.
245.
I słuchajcie, to jest ta zasada kontrastu z psychologii, dobrze znana zasada manipulacji, czyli najpierw niech ci ktoś zasugeruje, że będzie mega drogo, a później niech ci rzuci dalej drogo, ale trochę taniej i będziesz zadowolony, nie? No w tym wypadku też tak jest, że spodziewaliśmy się coś w granicach 250, 300 zł, zapłaciliśmy 150 i zostaliśmy ugłaskani, mimo że to dalej jest strasznie dużo, ale już jest lepiej, nie?
Ale to o połowę złote.
Także Jak będziecie chcieli zmanipulować kogoś, to właśnie tą zasadę stosujcie.